Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Omen, witam was w kolejnym odcinku MTA na serwerze Play Your Life, dzisiaj jest ze mną Czaro, wylosowany do odcinka, oraz Odyn.
Siema.
Siema.
Odyn będzie z nami tylko na Skype'ie, pewnie gdzieś tam w środku odcinka zostanie to wyjaśnione głębiej, a na razie sobie zaczniemy już, widzę, że się zebrała dookoła mnie gromadka, to w sumie się dobrze składa, chociaż nie, nie dobrze, bo nie, o, już udało się, myślałem, że nie będę mógł wyjść. O, muzyczka się włącza na rowerze, dobrze.
No co, chcieli ci dać buziaczka, ty nie chciałeś. No.
No, nie chciałem. Dobrze, w takim razie tak. Pierwsze co sobie zrobię, to pójdę do tego bankomatu, bo wszyscy razem, kurde, napisaliście, że mogę sobie odebrać pieniądze z bankomatu. Dziękuję. Dziękuję, zatem zrobię to rzeczywiście i te pieniądze z bankomatu odbiorę, chociaż pewnie zostanie mi ukradziony rower. No chyba, że Czaro się nie skusi i mi nie ukradnie. Dobrze. Wypłacam sobie w takim razie pełny stan konta, czyli 389. Proszę bardzo. O, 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 o. O. Nie, to tylko Robocop. Dobrze, mam 711 i najpierw się udam po jakiś lepszy środek transportu. No a jaki może być lepszy środek transportu, jeśli jeszcze nie mam samochodu? No zapewne Pizza Boy. No tak. Ogólnie to już na wstępie chciałem wam bardzo podziękować za lajki. Rzeczywiście w poprzednim odcinku wspomniałem o tym zasięgu filmu i tak dalej. I rzeczywiście zasypaliście mnie lajkami, około 90 lajków. Bardzo wam dziękuję. Naprawdę byłoby super, jakby się udało coś podobnego nabić pod tym odcinkiem. Naprawdę bardzo miło i jestem wam wdzięczny za to, że ten film będzie miał większy zasięg. Prawda? Bo to też się dla mnie liczy, żeby dotrzeć do większej liczby osób. Dziękuję. Dobrze, Pizza Boy. Oczywiście pozdrowienia mam, także spokojnie i komentarze przeczytam. Najpierw sobie z Czarem pojedziemy. Znaczy, chyba że nie chcesz jechać ze mną, ale podejrzewam, że chcesz. W takim razie choć jedziemy sobie na daleką podróż, na daleką podróż.
Mogę, mogę.
Nie powiem na razie gdzie, tajemnica, ale sobie jedziemy. Ja doskonale wiem gdzie i doskonale wiem po co. Także już udajmy się w tym kierunku. Oczywiście ja tak zawsze mówię te tajemnice. Nie wiem, czy to ma sens, aczkolwiek dlatego nie wiem, czy ma sens, ponieważ ja często daję w miniaturkach i w tytułach rozwiązanie tych moich małych tajemnic, dlaczego też czasami nawet nie wiem, czy mają sens.
Dlaczego ty?
Co tam mówisz o tym, burczysz?
Bo mogę.
No dobrze.
Przyjacielu mojej kozy.
No możesz, możesz.
Dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze. No, tak, niech tak będzie. Tylko którędy by tutaj pojechać? Pojechać może tędy, tak myślę, że mniej więcej da radę dojechać w tamtym kierunku. Tak, jedziemy sobie gdzie? Może już coś po tym kierunku się kapniecie, ale zostawmy to na później. Z takich spraw organizacyjnych już na wstęp wydaje mi się, że wszystko w porządku. Seria cały czas idzie do przodu. Oczywiście dalej większość osób jest za tym, żeby zarabiać tylko na odcinkach. No i w porządku, nie ma z tym żadnego problemu. Robocop prosi o to, żeby pozdrowić jego kumpla Aliena. No a już jest, skoro jesteśmy przy pozdrowieniach, to już pozdrowię wszystkich, których mam pozdrowić, czyli Colin, Azorowy Ciapek, Kładowca 11, Domino DJ, Dawid Sobon, Lukipel i Robocop. Dobrze. Tyle, jeśli chodzi o pozdrowienia, także wiele tego nie było, może i dobrze, ponieważ jak zawsze mam taką, może nie zawsze, ale czasami mi się zdarza taka lista dosyć długa, no i no to zawsze jest przydługawy moment <laughs> odcinka, w którym są tylko i wyłącznie pozdrowienia. No dobra, w takim razie no mogę się chyba zająć komentarzami, bo chyba to teraz zostało do roboty na aktualny moment. Adam Kliński z komentarzem drugi. Tutaj trochę śmieszna sytuacja, bo jest pierwszy ten komentarz, no ale nie wiem, może to taka taka satyra, a może po prostu osoba, która napisała pierwszy, jednak stwierdziła, że nie będzie to inteligentny komentarz i usunęła go. Paweks, dobrze ci idzie? No tak, jeśli chodzi o zarabianie, to nie wiem, czy idzie mi dobrze, aczkolwiek jakoś tam idzie do przodu, a to jest najważniejsze, prawda? Szymek UTV, weź hajs z bankomatu, na For Life można bukować fotoradar, jak masz 0 pieniędzy przy sobie, tak, o tym doskonale <laughs> wiem, tak, też władca serii niżej napisał. Rzeczywiście, a co do tego hajsu, to też kilka osób tak napisało, więc rzeczywiście mogę go sobie wziąć i w takim wypadku wychodzi na to, że naprawdę niewiele nam brakuje, dlatego pewnie prędzej czy później takiego perenniala sobie sprawię, może już w kolejnym odcinku, nie wiem, czy zrobię to na odcinku, czy gdzieś między. Akurat tutaj wydaje mi się, że między, no bo tak naprawdę to chyba, znaczy nie wiem, może nie, jakoś nigdy mi się nie zdarzyło, żebym miał kupować samochód na odcinku, aczkolwiek wydaje mi się, że to może być całkiem dobry pomysł, czemu nie, prawda? <laughs> Nie wiem. Mati, co do pracy mechanika możesz tam pracować tylko rób cięcia. No właśnie z tymi cięciami to nie bardzo u mnie. Znaczy czasami jak muszę robić cięcia, to je robię, na przykład tutaj, dzisiaj, <laughs> ale raczej staram się ich nie robić, bo dla mnie to jest dodatkowy problem, ponieważ ja tych filmów nie montuję, więc muszę to potem sklejać na YouTubie, a to jest niewygodne. To jest niewygodne niestety, troszkę to trwa. Głupotę zrobiłem, bo mogłem sobie wziąć cysternę. Ale dobrze, już sobie to zostawmy, bo już jestem blisko celu, więc może ta cysterna to na razie zostawmy sobie ją. Ja wiem, że tę cysternę można wziąć tutaj na dole, ale to chyba kawałek jest. A, bo dobra, co mi tam, zrobię przy okazji jakiś trik, patrzcie tu. No, to jest mój trik. A, fotoradar, no masakra. Będę musiał jeszcze troszkę zapłacić za mandaty, tak się składa, bo...
Też tak.
Co?
Też mi fotoradar złapał.
No tak, a ty też masz reputację na plus, będziesz teraz zbierał? Czy na minus?
No. Na plus.
A to jak na plus, to też będziesz musiał płacić mandaty. Ktoś pisał o pracę geodety, żeby ją dzisiaj pokazać na odcinku, aczkolwiek do niej jest sugerowane, żeby mieć po prostu własny pojazd. A ja takowego na razie jeszcze nie posiadam. Co ja robię? Tutaj muszę wziąć ciężarówkę. Ja takowego na razie jeszcze nie posiadam, więc sobie to może zostawię. Tak, dlatego też coś w ten deseń. Dobra, w takim razie mogę jechać gdzieś w tym kierunku. Chyba nie będzie z tym żadnego kłopotu. Dobrze, dobrze, dobrze. No w porządku, w takim razie mogę sobie jechać. Okej. Ogólnie widzę, że dostałem donata 74 euro, to potem oddał do bankomatu, także jeśli macie coś mi do przekazania, to raczej róbcie to na moje konto główne, omen z kropką na końcu, niżeli tutaj, bo tutaj niepotrzebnie muszę to dokładać potem do bankomatu i tego nie używać potem. No, wybaczcie, że tutaj pojadę trochę pod prąd, mam nadzieję, że nikogo to nie razi w oczy, ale muszę to zrobić, bo inaczej nie zjadę potem w uliczkę, a jest to potrzebne.
Mhm. Zabiorą ci prawko.
Cicho, nie zabiorą.
No, zobaczysz.
Nie za... No co, jeszcze nigdy mnie zabrali, a na co drugim odcinku jeżdżę pod prąd. Co prawda nie takie długie odcinki, ale...
Zobaczysz.
No zamknij się i nie kuś losu, bo ty wiesz, zaraz wykrakasz.
<laughs> No, ja specjalnie tak mówię.
Tak. Co tu jeszcze napisał Mati? Jeżeli masz czas i pasuje ci takie nagrywanie, dla twoich widzów byłoby to wygodne. No mi to osobiście nie pasuje robienie cięć, więc niestety. W tym wypadku akurat nie. A co do kasy z banku i fotoradarów na For Life, te fotoradary są ok, bo są łatwo widoczne, wystarczy jechać ostrożnie, a kasę z banku weź sobie na odcinki. A no i zarabię na odcinkach, będzie lepiej dla tych świeżych. Pozdrawiam, razy dwa Mati z TSA, tak. Co do tego też mi się wydaje, że raczej na odcinkach to jest w porządku, bo to też powoduje, że ta seria będzie trwała bardzo długo, co jest chyba na plus dla was, chociażby dla mnie też, właściwie czemu nie, prawda? Bo w przeciwnym wypadku pewnie już bym miał, nie wiem, załóżmy kilka tysięcy, a tak mam 700 tam z groszem, prawda? No to jak wiecie, to ma też wpływ na to, czy ta seria będzie długa, czy nie, bo skoro mam odcinek numer 3, a ja jeszcze nie mam nawet swojego wozu, ani nawet prawa jazdy, to znaczy, że naprawdę czeka was długi maraton <laughs> oglądania tych filmów. To chyba dobrze, bo skoro wam się to ogląda przyjemnie, to dlaczego nie? <laughs> Soju 1337. To może taki komentarz nie będę czytał, bo nie wiem, czy każdy chce słuchać przekleństw, więc może sobie to podaruję. Max Gaming, ten komunikat to przez brak prawa jazdy C na samochody. Na samochody jest prawo jazdy B, drogi Maxie, aczkolwiek możliwe, że właśnie dlatego, że nie mam B. Ale tak się składa, że zaraz będę miał, ponieważ jestem już pod miejscem, gdzie mogę sobie zdać prawo jazdy B. Także to jest dzisiaj moment kulminacyjny, chociaż czy ja wiem, może nie kulminacyjny, ale na pewno taki dosyć istotny, bo dzisiaj przede wszystkim sobie zdamy prawo jazdy B wreszcie. Też pomyślałem, że zrobię to na odcinku, ponieważ jakoś tak mam, że tylko skoro mam zarabiać tylko na odcinkach, to też ogólnie gram tylko na odcinkach. O, <laughs> już wjechałem w słup. Na szczęście mi to nic nie stało, ponieważ tak jak już mi ktoś dał znać w komentarzach do odcinka jeszcze tam poprzedniego, wcześniejszego, samochód dopiero nam się zabiera, ten egzaminacyjny, kiedy naprawdę mocno uszkodzimy pojazd i bardzo dobrze, że takie coś zrobili, bo już bym <laughs> musiał zaczynać od nowa, chociaż daleko nie ujechałem, prawda, aczkolwiek no zawsze to coś. O, no, zauważyłem, że na rejestracji jest napisane nauka jazdy. No ciekawa sprawa, nawet nie pamiętam, żeby tak coś było kiedyś, ale może było, po prostu na to mogłem nie zwrócić <laughs> uwagi. 2, 3, 4 Ryuk. Omen, mówię, że ludzie, którzy chcą cię wspomóc, ale nie mają pieniędzy, chodzi o sprawy materialne, na uzbieranie mikrofon. Najwygodniejszą opcją są reflinki, każdy może cię wspomóc. Tak, w kwestii tych reflinków ja obiecuję wam, że je zrobię. Bardzo się cieszę, że tutaj zadeklarowałeś i ogólnie myślę, że widzowie też by tam zadeklarowali, że rzeczywiście mogą pomóc w ten sposób. Jak najbardziej myślę, że na kolejny odcinek postaram się ogarnąć. Dlaczego nie dzisiaj? Ponieważ dzisiaj mam taki napięty dzień, ponieważ jeśli oglądaliście odcinek z For Life'a, to wiecie, że mnie nie będzie przez kilka dni i potem mam teraz kilka odcinków nagrywania w jeden dzień. Dlatego też nie bardzo mam czas, żeby się tym zająć. Ale jak będę miał więcej czasu, czyli chociażby na weekendzie, to jak najbardziej się tym zajmę. Tutaj Robocop mi pisze, a ja nie bardzo mogę teraz odpisywać, bo nie chcę, żeby tracić na to czas odcinka, bo musiałbym się zatrzymać. Mogę odpowiedzieć ustnie.
Na czym będziesz pracował, no to na dzisiejszy odcinek praca jeszcze nie jest ustalona, ponieważ główny motyw odcinka to będzie zdawanie prawa jazdy po prostu, aczkolwiek w kwestii pracy jak najbardziej wydaje mi się, że coś się wymyśli. I napisałeś jeszcze, że wiem, że lubisz pracować na beczkowozach. No lubię pracować na beczkowozach, ale nie można ich wałkować w kółko. Będę się starał, żeby to nie było takie monotonne, żeby w każdym odcinku była ta sama praca. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, aczkolwiek myślę, że musicie się z tym liczyć czasami, że prace będą się powtarzać, no bo skoro chcieliście, żebym zrobił tylko na odcinkach, no to będę to robił, a pewnie między odcinkami bym, jeśli bym miał zarabiać, no to właśnie na takich pracach, więc będziecie świadkami na odcinkach właśnie takiego mojego zarabiania czasami na pracach, które się powtarzają. No niestety tak musi być, aczkolwiek to wcale nie musi być nudne, ponieważ każda praca jest ciekawa, jeśli odpowiednio się do niej podchodzi, bo do każdej pracy można sobie obrać jakiś fajny po prostu, może nie jakąś historię, już nie przesadzajmy, ale jakiś po prostu taki motyw przewodni, który będzie nas prowadził przez dane wykonywanie pracy, powiedzmy coś ten deseń, albo myślę, że po prostu można to ująć słowami, że z odpowiednim komentarzem tak naprawdę to <laughs> każda praca może być ciekawa, jak najbardziej. Co tu jeszcze napisałeś? Ładnie się tu rozpisałeś też, dzięki za taki obszerny komentarz. Bardzo mi miło, że takie komentarze się pojawiają, bo naprawdę lubię czytać, co do mnie piszecie, więc im więcej, tym lepiej. Tak, ja sądzę o tym, że te reflinki to jest świetny pomysł. Już mi tutaj Szaweł o takim pomyśle chyba mówił kiedyś, nie tak dawno i rzeczywiście, jeśli widzę, że skoro tam wy ogólnie o tym piszecie, o tych reflinkach, to rzeczywiście tak coś mogę zrobić i też jeszcze raz powiem, że bardzo mi miło, że rzeczywiście za tym jesteście. Edit 1, czytaj wszystkie komentarze, fajnie się twój komentarz. No, <laughs> mogę udzielić mojego komentarza do komentarza, <laughs> dlatego też będę to robił. I Edit 2, dzięki za pochwałę, no jak najbardziej. I tu napisałeś jeszcze tak. Zarabiaj poza odcinkiem, ale pod warunkiem, że będzie to w bankomacie i wypłacisz sobie, gdy będzie czegoś brakowało. No właśnie, to też jest pewna alternatywa, ale może taki pomysł będzie gdzieś na później, prawda? Bo na razie jest ok, te takie pierwsze prace nawet się wykonuje przyjemnie, ponieważ te pierwsze samochody nie są takie drogie, więc jeszcze na nie można sobie zarabiać na odcinkach i nie ma z tym żadnego problemu, ale później, jeśli będzie trzeba zarobić na przykład dużo na jakąś tam część tuningową typu MK coś, no to w takim wypadku te zarabianie by było bardzo mozolne i w takim wypadku twój pomysł naprawdę może by się okazać bardzo pomocny już przy jakichś tam późniejszych odcinkach, kiedy do zarabiania będzie więcej, ale na razie chyba takie coś jest w porządku jeszcze. I zapytał się, kiedy będzie For Life, no to podejrzewam, że oglądając ten odcinek już jesteś po obejrzeniu For Life'a. <laughs> To dlatego chyba już akurat to nieaktualne i fajny stream był to. Dzięki. I właśnie też dobrze, że o tym napisałeś, bo przypomniałem sobie temat streamy. Właśnie streamy mam trochę do powiedzenia w kwestii streamów. Mianowicie mam w planie zacząć robić streamy o wiele częściej. Mam nadzieję, że wam to odpowiada, ponieważ wydaje mi się, że moje streamy się podobają wam, że chętnie na nich sobie tam uczestniczycie. Czy tam tylko słuchacie, czy oglądacie i nawet się udzielacie, no różnie, zależy kto. Aczkolwiek dziękuję wszystkim, którzy się w te streamy ingerują, bo bardzo mi miło je robić i tak dalej. I dlatego też będę robił je częściej i nie chodzi tu o żadne donaty, chociaż to też jest fajny aspekt, bo naprawdę takim tempem, jakim wy tam je donatujecie na tych streamach, to naprawdę mogę dosyć prędko dojść do tego mikrofonu. Jeśli ktoś nigdy nie był u mnie na streamie, to naprawdę zapraszam, jest całkiem ciekawie, gramy sobie w różne gry, ale przede wszystkim w MTA na serwerze Play Your Life, czyli główny motyw kanału. No i tam na tych streamach właściwie to właśnie ostatnio się zdarzył donate w sumie na łączną kwotę, te wszystkie donaty 10 zł. W takim wypadku naprawdę mamy szansę w bardzo krótkim czasie zdobyć mikrofon dla mnie, który by służył właściwie wam, no bo tak naprawdę ja słyszę swój głos z uszu swoich, jak ja mówię, prawda, a nie z mikrofonu w słuchawkach, prawda, aczkolwiek dla was to będzie o wiele lepiej i dlatego też tak naprawdę to jest też, no dla was właściwie. O, tutaj Czaro mnie wyminął beczkowozem. <laughs> Tak, więc taki mikrofon byłby naprawdę fajny, więc ile się uzbiera, taki mikrofon sobie kupię, ale raczej nawet jak się nie uzbiera pełna kwota, to dopłacę, bo przecież też chcę, żeby wam się miło słuchało, prawda, jak żeby taki mikrofon był duży, fajny, taki wiecie, pojemnościowy, no taki byłby najlepszy. I tutaj jeszcze napisałeś, że inne gry i tak dalej. Tak, tutaj ładnie napisałeś, może nie będę wszystkiego czytał, aczkolwiek tutaj ładnie opisałeś na temat gier i tak dalej. Jeśli chodzi o gry, to powiem ogólnie wam, że zapraszam was do serii The Forest. Ja wiem, że może niektórzy nie znają tej gry albo jakoś od niej stronią, aczkolwiek naprawdę może was ta seria zaciekawić. Chociaż sobie zerknijcie na ten odcinek pierwszy, który jest już na kanale od kilku dni, pod tytułem Survivalu nadszedł czas, The Forest 1 z Odynem. Naprawdę zapraszamy was tam z Odynem tutaj obecnym, po to, żebyście zerknęli chociaż, czy on już wam się spodobał, jak nie, to trudno, wyłączycie, prawda, ale kto wie, ja też do tej gry byłem tak sceptycznie nastawiony, bo mało nie wiedziałem, po prostu, z niewiedzy.
Dokładnie.
Aczkolwiek jak sobie zagrałem, to mówię wam szczerze, naprawdę mi się spodobała i tak naprawdę nagrywam ją nie dlatego, że ktoś mnie o to prosił, chociaż były prośby, tylko dlatego, że mi się bardzo przyjemnie w to gra i z tego nagrywa, naprawdę. Dlatego też sobie tam gramy i nagrywamy, dlatego zapraszamy was do tej serii, też jest ciekawa, też jest całkiem sympatyczna i myślę, że tam wspólnie też możemy razem spędzić czas.
I jest też co robić.
Jest co robić, naprawdę jest co robić, dlatego myślę, że przez kolejne kilka albo kilkanaście odcinków tam będzie kupa roboty, także naprawdę wydaje się całkiem fajnie. Jeszcze tutaj na koniec napisałeś, że wracając do MTA, to mi się wydaje, że respiaki się respią losowo, żebraki się <laughs> respią losowo. No nie, właśnie są takie miejsca specjalne dla żebraków, z tego co się orientuję. Kiedyś o tym było na forum i dokładne miejsca i co ile się respią. Można pewnie gdzieś ten wątek jeszcze znaleźć. No chyba, że coś się zmieniło, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby w tej kwestii akurat jakaś zmiana nastąpiła. Także dzięki za obszerny komentarz.
Dokładnie.
O, ile to minut na niego zeszło. Rastaman 12, omen. Mam już myszkę i dalej karę na kompa, ale można zagrać na przykład w CS-a. No można, ja CS-a czasami grywam, aczkolwiek trochę za rzadko, powinienem grać częściej, ale jakoś dużo mam naprawdę gier do grania i czasami, a zresztą i tak często siedzę poza domem, prawda, nie cały czas przy komputerze, dlatego też tak to czasami z tym bywa, ale jak gram w CS-a, to staram się mniej więcej zapraszać niektórych obecnych.
Czasami tak się zdarza. Mateusz Nowak, fajny filmik, pozdrawiam. Wielkie dzięki również Cię pozdrawiam. Krzysiu, a tak by the way, popracuj na tej geodezji w next odcinku. No właśnie, tak jak o tym już mówiłem, że tam sugerowany jest własny wóz, więc może poczekam, aż na perku zbieram, ale jak go kupię, jak najbardziej to pracę pokażę, bo sam jestem ciekaw, nie pamiętam jej. Krzysztof Karbowski, Omen, fajny filmik, w tym odcinku zobaczyłem, jak się starasz, nie dla swojego zysku, tylko dla jakości filmu. Ja bym ci polecił reflinki w celu zbierania kasy na mikrofon, pozdrawiam, cześć. Również cię pozdrawiam i dzięki, że też tak sądzisz na temat reflinków, bo dla mnie to jest miłe, że rzeczywiście wy też byście byli chętni do robienia tych reflinków. Bardzo mi miło i żałuję, że tego nie zrobiłem na dzisiaj, ale naprawdę miałem dzisiaj mało czasu i nie dałbym rady dzisiaj tego ogarnąć, ale obiecuję, że się poprawię i rzeczywiście to zrealizuję, bo jestem bardzo zadowolony, że chcecie pomóc. I jeszcze Krzysztof Karbowski napisał, bier tą kasę, jest zarobiona kasa, a nie przez donaty, jak najbardziej. A to przez donaty to nawet mogę odłożyć te, albo nie, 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 przecież nie mogę wyjść z tego wozu. Tak podejrzewam, że raczej skoro już jestem prawie u celu, to byłoby bardzo duża głupota, jakbym po prostu wyszedł i ryzykował niepotrzebnie. Zdane, dobrze, już mogę kupować perennial, oczywiście jeszcze mi na niego nie stać, nie żeby coś. Aczkolwiek, no wiecie, o co chodzi, już jakbym go kupił, to bym mógł nim jeździć. <laughs> O, daj mi, o dziękuję, dziękuję ci bardzo serdecznie.
Może ja teraz opowiem, czemu mnie nie ma na Play Your Life.
Dobrze, ja sobie odłożę pieniądze do bankomatu i troszkę sobie popracuję może na tych beczkowozach, które już mam, a Odyn w tym czasie zajmie was swoją opowieścią na temat jego osobistych, trudnych przeżyć.
No to może ja zacznę. Dawno, dawno temu. Nie no, żartuję. To tak, nie gram od pewnego czasu na Play Your Life z tego względu, że no niestety chciałem sobie trochę przerwę zrobić, wiadomo, bo jakbym miał non-stop upać w MTA, to bym chyba, nie wiem, kociokwiku dostał. No i gdy chciałem wbić, przeszło tydzień temu, no to oczywiście przywitał mnie fajny komunikat. Zostałeś zbanowany. No i w sumie i kazali... W powodzie było coś naprawdę dziwnego jak dla mnie, bo pisało coś takiego, że wyjaśnij jedną rzecz na forum. No więc stwierdziłem, no okej, no pewnie administracja chciała mnie jakoś poinformować i zbanowała mnie. No i fajnie wszystko to napisałem, no i czekam na odpowiedź, ale wiecie co? Obawiam się tylko temu, że po prostu ja nie wiem, nie mam pojęcia, bo jeśli chodzi o to, to żaden administrator nawet się tym nie chce zainteresować. Jak w sumie jak zwykle, ale mniejsza z tym, po prostu
Powiem wam szczerze, że naprawdę nawet nie wiem, o co może chodzić, bo tak naprawdę to Odyn, z tego co pamiętam, nie robił nic takiego, co by miało być jakieś niezgodne z regulaminem. Szczerze, nawet nie przypominam sobie czegoś takiego. Nie kłamałbym was w tej kwestii, po prostu naprawdę nie przypominam sobie, że Odyn mógł zrobić coś złego i dziwne to jest, naprawdę aż się sam zdziwiłem. Oj, paliwa mi zaczyna brakować.
dostałem bana, bo miałem przerwę 3 tygodnie, ja nie rozumiem tego za bardzo, no ale administracja wie lepiej, no.
Też właśnie nie bardzo wiem, o co może chodzić.
Chyba mi zabraknie trochę paliwa, bo już mi gaśnie ten beczkowóz, a naprawdę już mam niedaleko do miejsca, w którym mogę wziąć sobie nowy, aczkolwiek jest już to na tyle blisko, że nawet z buta tam biegnąc będę tam za moment, aczkolwiek ile dojadę, tyle spróbuję tym wozem, koło przebite i tak pewnie wezmę sobie nowy, bo ma ciut więcej paliwa. Ale dobrze, jakoś to jeszcze jedzie, muszę co chwilę odpalać. Tak w ogóle nie wiem, czy wiecie, któryś tam widz mi kiedyś tam podał, że skrótem klawiszowym Shift 2 można odpalić sobie silnik szybko. To jest naprawdę ciekawe. Najpierw Shift, potem dwójka. Shift otwiera tego całego panelu, panel otwiera, a dwójką wybieramy sobie opcję drugą, czyli po prostu, która jest uruchom silnik. Fajna sprawa, ale na przykład wybierzemy trójkę, to już nie mamy zablokuj zamek. Także, ale jedynka działa. Nie wiem, takie to trochę nietypowe. No dobrze, wezmę sobie nowy beczkowóz z racji takiej, że tam jest trochę więcej paliwa, nie jest przebita opona, chociaż akurat w tym wozie, tak jak o tym pewnie mówiłem, przebita opona nie stanowi żadnego problemu, ponieważ jest tak zrobiony dziwacznie, że nie zwalnia, po prostu nie zwalnia. Tak, wydaje mi się, że na tą drugą część odcinka już taką bardziej końcową jeszcze sobie troszkę popracuję, ponieważ muszę zrobić na perenniala, jak wiecie, nie brakuje mi już zbyt wiele, ile mi brakuje? 300? Coś takiego. A myślę, że nawet może znaleźć jakiś taniej. Mam tylko nadzieję, że znajdę go taniej za pomocą moich super umiejętności licytacji, aniżeli jakiegoś wozu po taniości od widza, <laughs> aczkolwiek zobaczymy. Mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie, tak żeby to nie wyglądało jak jakiś oszustwo, jakiś po prostu taki, no taki czyn niezgodny raczej z naszymi założeniami serii, ponieważ nie chcę tego robić, więc pewnie pójdę po prostu i kupię takiego perenniala za 1000 czy 1200, ile kosztuje normalnie, chociaż wiem, że można go wytargować, no ale wiecie, o co chodzi. Polarny, fajny odcinek, nie dawaj tego do bankomatu. No, tak, no to rozumiem, że to znaczy inaczej, weź sobie po prostu to. I jak ty robisz, że masz niebieskie, to na sej, jak ty wiadomości do góry dajesz, przewijasz. Nie można chodzić z tym do góry na sej, bo... Aha, to! Znaczy ogólnie to jest motyw, interfejs. Klikacie sobie ustawienia, następnie interfejs i tu macie skórkę. Nie wiem, czy wiecie, że w ogóle są skórki interfejsów dla MTA. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam, żebyście sobie ustawili jakieś, popatrzyli, jak to wygląda. A przewijam, to są klawisze page up i page down, czyli klawisze, które są nad strzałkami na klawiaturze. Ja to już dowiedziałem się bardzo dawno, także to już wiedziałem od bardzo, bardzo dawna. Maciek, Maciek, pozdrowisz? Pozdrawiam. Jakubowski, czemu z Odynem nie nagrywasz? No to już nagrywam, a dlaczego nie nagrywam? Jakoś tak po prostu się złożyło. No, Odyn właśnie tak jak powiedział zresztą w swojej tej ujmującej historii, tak się składa, że robi sobie przerwę od MTA, dlatego też, no, jakoś tak się nie złożyło, ale skoro nagrywamy z The Forest, to znowu będzie się pojawiał. A teraz na odcinku, bo jakoś tak gadaliśmy, to pomyślałem, a niech wystąpi, czemu nie? Przy okazji opowie, jak to wygląda. Prawda?
A przy okazji, no też, no mam bana, no to sorry, no jak macie jakieś propozycje, jak mogę tego unbana dostać?
Wydaje mi się, że jak najbardziej. No teraz tak dziwnie. Najlepiej byłoby się dowiedzieć za co, ale administracja w ogóle nie odpowiada. No, powinni chociaż odpowiedzieć, o co chodzi, a tak Odyn już czeka kilka dni, tak, i nie ma żadnych odpowiedzi, no szkoda.
Dla mnie to jest chore, po prostu ignorowanie, no.
Michał Markiewicz. Please, zarabię na odcinku, pozdrawiam. Również Cię pozdrawiam. Krzysiek Wat. Siema Omen, pomożesz mi zrobić intro i czy pozdrowić na filmie? Pozdrawiam, a co do tego intra to ci nie pomogę, bo nie potrafię. Po prostu ja w grafice takiej płaskiej, czyli po prostu jakiś obraz taki, że na przykład miniaturka czy coś, to mogę pomóc, ale w kwestii intra to nie potrafię. Ale jeśli chodzi o te miniaturki, to nie pomóc, że każdemu sezonu będę robił miniaturki, bo nie mam czasu, tylko zrobię poradnik na temat miniaturek, o ile byście chcieli. Jeśli chcecie, możecie dać znać w komentarzach, czy chcielibyście poradnik na temat miniaturek, bo ja mogę takie coś zrobić, też dla mnie żaden problem, ja takie miniaturki już robię z automatu i po prostu żaden problem to by był dla mnie, żeby zrobić poradnik, jak takie zrobić, bo to jest tak naprawdę 15 minut roboty z omówieniem, a bez omówienia 5. Bo wiecie, jak to jest z omówieniem, trzeba dokładnie pokazać co i jak, a jak już ktoś wejdzie w prawo tak jak ja, to już jest kilka minut, nawet mniej niż 5, taka prawda, taka prawda, że mniej. Nie wiem ile, bo nie liczę, ale...
Także miniaturka to jest sama przyjemność w sumie robienie.
Tak, ja bardzo lubię, dlatego też po wakacjach idę na kierunek grafika komputerowa. <laughs> Jak już tam będę chodził do tej szkoły, to wam mogę gdzieś na odcinku opowiedzieć, jak to wygląda i tak dalej, bo pewnie jesteście ciekawi. No chyba że w formie vlogu, ale jakoś nie wiem, mój kanał to nie jest jakiś taki przystosowany do raczej takich wideoblogów, więc wydaje mi się, że nie będę się tutaj może błaźnił takimi vlogami na jakiś temat mojej jakiejś tam szkoły czy coś, znaczy no chyba, że tak, nie wiem, jakoś ja osobiście, do mnie to osobiście nie przemawia, ale może do was tak, nie wiem jak to wygląda, ale raczej tak klasycznie pewnie bym na odcinku po prostu opowiedział, jakiś taki temat bym sobie wziął, jak to wygląda i bym opowiedział, bo zapewne wiele z was nie wie, jak to wygląda, taki kierunek, może chce się dowiedzieć, a pewnie niektórzy wiedzą, ale to pewnie jakaś nieliczna część, nie ma co ukrywać.
Mhm.
No tak zwykle bywa. Bydlok, nie odkładaj tej kasy, ale już od tej pory zarabiam na odcinkach. No tak, nie odkładam pieniędzy i wiem, że zarabiam na odcinkach, bo tak jak powiedziałem wtedy, po prostu tak się składa, że no nie wiedziałem wtedy o tym, że tak chcecie. Troszkę sobie źle pojechałem tak naprawdę, bo tam było mi bliżej, ale to nic, bo tak naprawdę to jest niedaleko, niewiele dalej, inaczej, niewiele dalej po prostu. Jak pracować jako mechanik? No trzeba po prostu wziąć w urzędzie. W urzędzie na przykład Fort Carson, czy Los Santos, San Fierro, Las Venturas, ale to też rzadko, ciężko znaleźć wolne miejsce, także tu trzeba stać tam długo, nawet kilka godzin czasami, także się na to nastaw. To nie jest takie łatwe. Matix PvP. Bardzo fajny odcinek jak każdy. Na holownikach obok lotniska respie się auta, które wpadły do wody i szybka repka. Niech administracja ustabilizuje zarobki, bo na przykład pizza marna 1-2 euro, a na przykład H2 minuta i 100 euro. No tak, ale no tak właśnie już bywa. W kwestii optymalizacji zarobków też za tym jestem. Oj, przebiło mi się koło, ale nie wiem, czy brać nowy holownik, bo tak naprawdę to mnie nie zwalnia. Jedynie co robi przebite koło, to tak naprawdę gorzej się steruje pojazdem, ale raczej coś w ten deseń. Bydlok. Cel na ten sezon pokazać wszystkie prace RP na plus. PS sorry, że tak dużo komentarzy. To nic, że dałeś dużo komentarzy. A w kwestii pracy na sezon na plus, jak najbardziej postaram się tak i dołączę do jakiejś frakcji najlepiej gdzieś pod koniec. Mam nadzieję, że się uda. Tak mi się wydaje. Kapsel, Omen, stwórz serię gierki z widzami, gra na przykład gierki z widzami CSGO i w tej serii będziesz grał z widzami. Nie wiem, ja teraz też gram właśnie w tym momencie gram z widzami, bo Odyn też jest widzem mojego kanału.
No w sumie tak.
<laughs> <laughs>
Widzę mi kolegą w sumie, no.
No tak. Jacek Ogonowski, super odcinek, weź te pieniądze z bankomatu, tylko 400 euro. Tak, właśnie wziąłem, nawet niecałe. Marcin Lipiński, fajny odcinek, pozdrów mnie, pozdrawiam. O, jak tam dojechać do tego C? To jest gdzieś koło torów. A, już wiem, jak tam trzeba dojechać. Dobrze, tam trzeba po prostu zjechać z drogi. Survivalowcy, bierz te z bankomatu. Szczepanek, to ja byłem jechał 2 do 2A. No właśnie.
W sumie wam powiem.
Namę. No.
W sumie powiem twoim widzom tylko tyle, że ja też Omena poznałem wtedy, gdy nagrywał odcinek. Także no.
Tak, i tak się wiele razy zdarzyło. Ej, ogólnie z niektórymi osobami. Koras tak samo. No, Czaro, ty mnie tu nie donatuj 3 euro, bo ja nie mogę przyjąć donate'u. <laughs>
Oddaj mu 15.
Żebym nie musiał do bankomatu wpłacać 3 euro, bo mi zaraz będą ścigać, że się nie wywiązuję z tego, co mówię. <laughs> Namę, pozdrów, może zarabiać na Street View. No właśnie, mogę, rzeczywiście, teraz jak mam prawo SDB, to mogę. Wtedy jeszcze nie mogłem, ale rozumiem, że taki pomysł ogólnie na takie początki serii, że na Street View masz rację. Dobry pomysł, tak naprawdę to będę to robił w następnym odcinku. Mogę dzisiaj, kurczę. Ale, o nie, znowuż też nie bardzo mogę, wiecie dlaczego? Znaczy mogę, tylko muszę sobie wcześniej to przygotować, bo na Street View nie można minimalizować gry. A ja muszę co chwilę, żeby przewijać stronę z komentarzem na drugim monitorze. Ale mogę to zrobić inaczej, po prostu sobie otworzę na telefonie, tylko po prostu wcześniej muszę się na to przygotować. O, tu akurat miałem blisko punktu, to sobie pojadę tutaj.
Dokładnie.
Zobaczę, jak tam czas, bo tutaj już mam 24 minuty. I wybaczcie, że na chwilę się zatrzymam, mam nadzieję, że to nie jest problem dla was, ale muszę sobie tylko zerknąć na moment i poprzedni filmik, ile on trwał. Wybaczcie, że w ten sposób, ale no, muszę po prostu sobie sprawdzić, mam nadzieję, że to... Wiem, że nieprofesjonalne i tak dalej, ale... Hej, witam was bardzo serdecznie. O, przepraszam. 2 minuty zaledwie, tak? Dobrze, to się nic nie dzieje. W takim razie mamy 26,5 minuty w porządeczku. Tylko tyle chciałem wiedzieć. Nie ma sprawy, wszystko ok. Adrian Cichy, polecam Ci pracę rybak, za 100% dostajesz 720 euro. Tak, wydaje mi się, że prędzej czy później to pokażę. Ja osobiście nie jestem fanem tej pracy, ponieważ jest trochę nudnawa, aczkolwiek na przynajmniej jeden odcinek może się pojawić, no już nie bądźmy tacy, że tylko lubimy ekstremalne prace.
W sumie jest taka praca jak rybak?
Chodzi o kutry rybackie.
Aha.
Mhm. Można to mówić rybak, bo tam się łowi ryby właściwie, nie?
No bo tam... Bo słyszałem, że tam wędki są i w ogóle, ale mieli zrobić tą pracę, ale nie zrobili. Też takie...
A, to nie, to właśnie jest i co innego. Te wędki to raczej wędkarz by było, wiesz, <laughs> hobbystycznie, nie no. Nie wiem, nie wiem.
Ale powinni coś takiego zrobić, co nie umią.
No, okazuje się, że 2 lata już te wędki są na serwerze i nic z tym nie zrobili.
No to albo olewają tą sprawę, albo po prostu...
Albo coś wyszło nagle, że nie tak nie mogą, nie wiem. Jak to działa, nie będę dociekał.
Dokładnie.
O, tu muszę uważać, żeby mandatu nie wyłapać, muszę kiedyś się spłacić, na odcinku też, żebyście widzieli. Kerekeks, omen kiedy infek. Oj, nie wiem, na tamtym koncie teraz mniej gram. Jakoś tak się składa, nie wiem dlaczego, jakoś, znaczy nie, że gram więcej na tym ogólnie, jakoś tak się składa, że mniej czasu spędzam na MTA, może dlatego, że na The Forest ostatnio dużo czasu spędzałem.
Jakoś chyba tak. Heheszek, Omen, weź te pieniądze z banku, pozdrowisz. Pozdrawiam. Krzywy.pl, pozdrów Krzywego. Również pozdrawiam. I tutaj chyba Krzywy jest jedynym, który napisał nie zarabię na odcinkach. O, szanuję takie zdanie, bo nie bałeś się wyjść z tłumu z komentarzem przeciwnym. Jak najbardziej, aczkolwiek no niestety muszę cię zasmucić, ale tutaj większość zdecydowała i niestety ty jako jedyny, no niestety demokracja, nie możesz tutaj nic w tym wypadku zrobić. No cóż, przykro mi, że cię musiałem zasmucić. Dominik E., Omen the King. O, dziękuję za taki komentarz motywujący, bo rozumiem, że to coś w ten deseń. Wiciu LWG. Fajny filmik, tak zawsze pracuję na odcinkach, jak najbardziej. I Angel TV Minecraft. Omen, mogę ci sprzedać sadlerka za 1200 PLN-ów, 88K przebiegu, felgi alu. No, nie wiem, może tak, tylko pytanie, to nie jest jakaś zaniżona cena. Chyba troszkę jest, prawda? Raczej chciałbym unikać czegoś takiego, bo to też jest taka forma donate'u. Ja naprawdę cenię sobie to, że mi takie oferty dajecie, bo to naprawdę jest miłe, prawda? Że na przykład mogę taniej kupić coś od was, ale akurat na tym koncie bym unikał takich rzeczy po prostu, nie, bo to jest forma ułatwienia, a ja tutaj nie chcę ułatwiać, ja tutaj chcę wszystko wypracować, bo dużo osób mówiło, że och, ile ty masz tych donate'ów, ty z tych donate'ów właściwie żyjesz, ty masz wszystko z donate'ów. Po części prawda, dlatego tutaj chcę wszystko zrobić samemu, żeby pokazać, że też potrafię. O, że potrafię zarobić na perka samemu. No co, ja bym nie potrafił. <laughs> Dlatego też dziękuję za ofertę, ale chyba za tej niskiej ceny nie skorzystam. Nietypowo, prawda? Niska cena, ja nie skorzystam, ale w tym wypadku akurat tak to wygląda. Dobrze, do ostatniego punktu jadę i pewnie skończymy. Nie będę was już zamęczał tą moją jazdą, <laughs> tym wozem z paliwem. Już dajmy sobie z tym spokój. Już w takim razie zajeżdżam. I to by było pewnie na tyle, dlatego ja sobie jeszcze pewnie, no oczywiście zarabiać nie będę między odcinkami, dlatego o to się nie martwcie, dlatego pewnie też za niedługo wychodzę z serwera, dlatego jeszcze sobie gdzieś tam pojadę w jakimś kierunku tak po prostu, żeby gdzieś w jakimś celu się udać, żeby nie stać w miejscu i żegnam się z wami. Jeśli odcinek wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, dla mnie to jest duża motywacja i większy zasięg dla filmiku, dzięki czemu trafiam do większej liczby osób, także z góry dziękuję za wszystkie łapki w górę, dziękuję za komentarze, dziękuję za to, że obejrzeliście ten materiał i do kolejnych odcinków. Na razie. Hej, hej.
No.